Cieszę się, że chyba trafiliśmy już na początku tygodnia z tematem okładkowym, z głównym tematem Newsweeka. Pomyśleliśmy sobie, że powinna tym tematem być rozdarta Polska i powinniśmy podjąć próbę odpowiedzi na pytanie, czy te dwie Polski daje się skleić. I wydarzenia 10 kwietnia i piątkowa debata w Sejmie świadczą o tym, że to jest temat szalenie gorący i to jest pytanie, na które przynajmniej warto próbować odpowiedzieć, ale oczywiście to nie wszystko w tym wydaniu Newsweeka. Zastanawiamy się w związku z kolejną demonstracją, tym razem zapowiedzianą na 21 kwietnia, demonstracją zwolenników ojca Rydzyka. Zastanawiamy się nad tym, jak naprawdę wygląda jego imperium. Ono ma solidne podstawy, czy może jest to i tak naprawdę imperium na glinianych nogach? Jeśli Państwo przeczytają ten tekst w najnowszym Newsweeku, to znajdą Państwo odpowiedź na to pytanie. Jeszcze jedno pytanie, z którym chcieliśmy się zmierzyć. Sprawa Madzi to jest chyba największe reality show we współczesnej Polsce. Ta sprawa, choć pewnie jakichś podobnych spraw jest wiele, to z jakichś względów akurat ta sprawa budzi niezwykłe emocje. Co takiego w tej sprawie miliony Polaków fascynuje? Kto jest reżyserem tego przedstawienia? Media? Detektyw Rutkowski? Matka Madzi? Jej mąż? Może my, publiczność? A może my wszyscy po trochu? No i oczywiście też z innej półki, z innej dziedziny. Bardzo ciekawy tekst, ten tekst też bardzo polecam. Tajemnice mieszkania Wisławy Szymborskiej. 99,99999% z nas w mieszkaniu Wisławy Szymborskiej nigdy nie była. Jeśli Państwo zajrzą do najnowszego Newsweeka, to mają Państwo szansę na to, by zajrzeć do środka. Także serdecznie polecam.